To wyszło 1 kwietnia, 4 dni temu. Ja pierniczę. Co to za gówno? Minigun, rocket, o, rocket launcher. Tej. Can't pick up, you have not unlocked this weapon. Aha, a to co to? Czyli to jest takie lobby, nowy run. Start a shiny new run. This will clear the autosave of previous run. A to nie. Ja chcę się multiplayer bić, a nie jakieś runy robić. To jest roguelike? Czyli to nie jest multi? Że Battle Royale, taka arenka, dostajesz broń, wskakujesz i ten? Ja myślałem, że to multi, tym bardziej, że tu jest multiplayer totem. DPS. Kurde, fajnie to wygląda. Arena. Defeat all enemies. Ale tak płynnie gry chodzącej to dawno nie widziałem. Wyspa pierwsza wyczyszczona. Zebrałem jakąś walutę? 18 czegoś fioletowego. A, pod koniec każdej wyspy jest skrzynka. Granadę, Big Grenade, Chaotic Shot. Dawaj Chaotic Shota. Kurde, fajne. Już na pierwszy rzut oka widać, że dobra gra. Ale rozpierdol jest ta gra.
Ostatnie ciężko zarobione pieniądze na ciebie wydajemy, a ty dzień w dzień w takie gówna grasz.
Widzu, a w co ty byś chciał, żebym ja grał, co? Twoja ulubiona gra może nie być ulubioną grą drugiej osoby. Ja w sumie odkąd pamiętam, to co nie zagram, to jest nazwane gównem, ale no co, no już ciężko reagować. O, fioletowe, co to? Piercing Shot. To chyba fajne. I to jest też pasywka. A to? 2X, Energy Ringsy, Mirrored Projectiles. Chyba to lepsze. I obstawiam, że jak się skuję przy tym runie, to ta waluta fioletowa, co zebrałem, to ze mną, kurwa, 1 HP. Ech. Dobra, poka upgrade'y. Ty, to jest roguelike, ale co mi się udało zebrać, żeby następny run był prostszy? Bo walutę usunęło. Sonic Boom, reloading damages and knockbacks. O, to fajne. Nie, nie fajne. Sonic Boom, że jak reloadujesz, to odpycha wrogów. Skill chest. A chest containing skill upgrades albo shrapnel. Chyba to lepsze. To na prawo. Dziękuję ślicznie, Nchyte. Cześć, cześć. Island 2 cleared. Gdzie moje nagrody? Chyba to najlepsze. Pierwsze. Więcej obrażeń. Scatter, żeby pokrywało jak najwięcej ekranu. Skill chest albo speed chest. Skill chest, zobaczymy, co to robi. Zapłaciłeś 66 HP za te skrzynki. O kurwa. No widzę. Widzę teraz, jest po runie. Chyba. Albo i nie. Kurwa ła. Ciężka ta gra, cholera jasna, jest dużo ten syfu na ekranie cały czas, a za runa kompletnie nie dostaję nic. Nie mogę zupgrade'ować chyba, póki nie dojdę do jakiegoś etapu, jakiegoś checkpointu czy coś. Dawaj jeszcze raz. Ja nie widziałem, że te spiked chesty to HP biorą. Damage chest. Precyzja. Wszystkie postacie są na hita, ale ja też. Kurwica, no.
Zaraz zgona. Nie wiem, czy po rundzie się HP regeneruje, czy nie. Co ja robię, ty? O, jest. Jak się HP nie regeneruje, to może być dość ciężko. A to są jeszcze spiked skrzynie. You need two more health to open this chest. Nawet ich nie otworzę. Ale gówno. Zobacz. No i 31 HP dalej? Co to kurwa jest? Jak normalnie grający człowiek ma to przejść? Oba, jeszcze jakieś gówno. I boss. Skurw. I brak upgrade'a cały czas, tak? Tak, DPS cały czas taki sam. Te granaty to gówno, dlatego ich mało używam. Zobacz. Długo leci, mało zadaje. Znaczy się zadaje akurat sporo, ale ciężko tym trafić. Czyli tu każdy pojedynczy HP point się liczy. Full HP póki co. I same niebieskie gówno. Reload. O, fajne. Poka to. Elemental chest albo speed chest. Chyba elemental chest biorę. Kurwa, na 100 HP? No nie mogło. Nie mogło być na 100 HP, musiało. Random shot, lightning shot, poison shot. Chyba poison. Albo randomowe debuffy? O, ty, ten granadę. Nie jest zły ten granadę jednak. Wykierował runa. Bronze Heart increases max health by 50 i healuje, fajne. Increased critical strike, heal when making a purchase at shops. Chyba max HP i healek. Oj, to będzie cięższe chyba. Coś. Kurwa, nie widziałem. Prawie mnie one-shotnęło to. Ile jeszcze muszę wytrwać? A, jeszcze 19 muszę zabić. 1 HP. Kurwa. Pff, za stary już jestem takie rzeczy. Próbuję i próbuję i nic. Trzeba max HP jakoś dobudować. Grenades? O, Grenades OP. Nie, puść mnie, kurwa. Dobra, jeszcze nie byłem na tym etapie ze 100 HP, tak jak teraz jestem. O, fioletowe. Money is power. Damage increased by 1% for every 1000 crystals you have. Jak to 1000 crystals? Ja mam 48 crystals, a to 1% za 1000. 126 crystals medium bundle. To chyba biorę to. Moby już shieldy mają. I są kurwica tanki strasznie. Dobra. Najdalej jak doszedłem póki co. Dalej nie doszedłem. Czy doszedłem? Flawless. Get an extra reward chest if taking no damage on this island. Chyba nie ma problemu. Kurwa, dostałem? Czy nie? Chyba nie. O.
Granadę, gdzie jest moje? Kurwa, nie da się. Ty, co? Na jeden granat? I jest sklep. Zobaczymy, co kupię za te pieniążki. Stać mnie max na to. Silver Heart. Increase max health by 100% i 66% heala. No mocne. To też mocne. Chyba to. Reroll totem. Kosztuje 10 kryształów, żeby zrerolować to? Kurwica, to mogłem to wcześniej. O, o! Get a random pickup, but lose 33% of your health. Chyba nie warte. Warto? No dobra, to raz kliknę. Big shot. Ty mnie to coś. A, bo to mnie healuje to zielone, to mogę jeszcze raz. Hot streak. I jeszcze raz. Accelerating shot i teraz healek. O kurwa. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Silver Armor podniosłem, tylko już nie ma healka niestety. Pamiętam, był DPS 320 chyba max wcześniej. O kurwica, po 700 nawet. O kur... Fire Crab. Ja pierdolę, no. No trochę HP straciłem. A za to dostanę główienko. Chyba koniec. Dwa Fire Craby, gówniaki. Nie! No i co? Co zrobię z 35 HP? I co? I teraz jak się skuję, to zaczynam kolejnego runa kompletnie bez żadnego upgrade'u. A, wej. Jak przejdę to, to jestem na bossie. Ale mam 35 HP i musiałoby być bezdotykowo. O kur... Nie! Kur... A to trzeba przetrwać, nie zabić. Może... Kurw. Jeden. Puść. Puść. Chcę do bossa dojść choć. Już? Jest healek tam. No nie. Gonią diabły. Nie, kurwa! Ty. Udało <laughs> się. Teraz jest boss i sklep, a mam sporo sianka na sklep. I w sklepie jest heal chyba przed bossem. Co mnie tu czeka? Poison Aura. Poison and damage nearby enemies every few seconds. To nie jest skill, tylko pasywka chyba. To fajne chyba. Będę miał 400 HP? Szkoda, że nie ma tu tego totemu takiego. Dobra, przed bossem kupię wszystko, na co mnie stać.
Na bossa chyba to będzie dobre. Poka damage. O kurwa. Zadaje z 20 razy tyle, co na starcie gry. Musi być jakiś upgrade. O kurwa. A jakby przytankować ryjcem? Ha. Nie wyglądało to ciężko. Epic Chest i Healing Chest. Epic Chest, a to? I Key Chest. O! Shots deal more damage. Bubble Blast. Grenades explode into damaging bubbles. Chyba pierwszy albo trzeci bym powiedział. Że po prostu więcej obrażeń. Dobra, druga skrzynka. Killa Bronze Armor. Okej, a to? Klucz. Used in the lobby to permanently unlock new content for future runs. Dawaj. O kur... Dobra, tu się już raczej przygoda zakończy. Granaty są OP. Żeby cooldown ich zmniejszyć i... Pa. A. Trochę chujowo. Myślałem, że się bardziej ten poziom trudności skaluje. A tu tak dość prosto jest. O, heavy granadę. Ja one-shotuję to wszystko praktycznie. Kurwa, się przestraszyłem. Cleared. No nie no! Nie! Chuj. Unlucky troszkę, szkoda runa, ale coś tam udało się bossa zrobić pierwszego. I co za ten klucz mogę zrobić? Key totem. Potrzebuję 3 kluczy, żeby to odblokować. O, mogę na Nightmare'ze robić. I wtedy... Co wtedy dostaję? Lepsze wynagrodzenia czy coś? To trzeba by było jeszcze 2 runy zrobić, to 2 pod bossa. I wszystko od nowa. I 75 HP. A, bo to jest na Nightmare'ze lobby. Czyli teoretycznie coś więcej za to powinienem dostawać, aniżeli sam poziom trudności. Na Nightmare'ze nie da rady, tym bardziej, że nic nie za bardzo dostaję z Nightmare'a więcej. Tak mi się wydaje, więc chyba najłatwiej to by było ustawić tryb na easy i se grać na easy i odblokowywać to, bo po co mi Nightmare? Tu nawet nie ma większych, nie jest nic napisane, że coś za to dostaję. 200 HP na start? Co to kurwa? Parkour! Get to the finish line as fast as possible for the best rewards. O, dawaj kurwa. Nie no kurwa! Dobra, restart. Jeszcze raz.
Ty, mam double jumpa. Checkpoint. I co teraz? Mam nadzieję, że to nie czasuwa. A, to czasówka. A, tu. A, widzisz. Double key? Used in the... O kurwa. Double? Że dwa naraz, tak? Ale to napiernicza teraz. Sniper turret at the start of each round. Czyli już będę miał dwa turety. Gdzie jest ten sniper turret? Tam jest, idę do moich wieżyczek. Co jest za prosto. A no to easy, no. Ale o to chodziło, żeby wziąć easy i zraszować klucze, żeby odblokować nowe rzeczy w lobby. Kurde, mogli dać, że to jest jedyny poziom w grze. To bym miał świadomość, że sobie dobrze radzę, a tak to cokolwiek mi wychodzi, to wiem, że to na easy dla bambików. I nie ma frajdy trochę. O! Dobra, chyba można zostawić. 400 HP. Chociaż jakbym kliknął i by siadło na 800, jest 50% szans, że podwoję swoje HP, a 50%, że zredukuję. Jakby siadło na 800, to można z zamkniętymi oczyma grać. Dawaj. Kurwa no! Jak zwykle najważniejszy spin w plecy. Te wieżyczki same sobie kierują. Nie wiem, czy one nie kierują aż tak, że mógłbym awki iść. 2600 kryształów z jednej mapki. I samo się przeładowuje, nawet nie trzeba reloadować za każdym razem. O kurwa. Ale to nawet nic nie bije. Nawet jak mnie zaatakuje, to to zadaje jakąś kosmetyczną ilość obrażeń na tym easy. Powinno być teoretycznie coraz ciężej z czasem. Praktycznie też. Ten boss powinien zniknąć w sekundę dosłownie. Granady, autoataki i go nie ma. Aha. Collector. Damage increased for each perk level that you have. O, to chyba git. Oj, nie przeczytałem reszty. Ja pier... I tu już jest chyba... Nie wiem, czy to final boss będzie? O kurwa. Co jest? Ale jeszcze na hita nie giną. Za niski bazowy damage jest. Jeszcze aimbot by się przydał tutaj. Żeby być bardziej OP, to chyba tylko to. Mam jakiegoś perka, co mi chyba max HP zwiększa co rundę. Bo coś za dużo tego HP nawet. Ale jebnęło. 20 tysięcy. Gold Heart. Dawaj. A, nawet nie czytam tego. Dajcie upgrade'y po prostu. Dawaj, kurwa. Wszystko jak leci. I jeszcze raz. <laughs> Jezus. To będzie już przegięte.
I jeszcze. Nie wiem, czy dobre rolki da, czy złe. <laughs> Co? Oj. Nie no, wszystko one shot praktycznie. Ała. Zaraz boss będzie kolejny. Fabuła w tej grze? Nie ma. Nie ma żadnej fabuły i questów, co jest poniekąd fajne. Bo zwolennikiem dużym nie jestem tego. Do wyjebki chcę zagrać. I już wyłączam tą grę, ale no widzicie. Się nie da wyjebać. <laughs> Taki problem. Dobra, dawaj bossa. Aha. Legendary chest. Pierwszy raz mam legendarną. Bomb shot. Shot that hit enemy spawn cluster of bombs nearby. Grenades explode into spinning blades. Chance for unchosen chest. Czekaj, bo nic nie widzę. Firestorm? A, jeszcze jest jedna. Ice Dash. A, to gówno. Loop. Loop back to the first biome with harder enemies. Crab Island. Celebrate victory. No to może to loop. Bo jeszcze nie wygraliśmy przecież. Jak nie? No nie, jeszcze nie wygraliśmy. Możemy ten run kontynuować i być jeszcze bardziej popieprzonym. A tu już koniec będzie, jak kliknę Crab Island. Zobaczymy, jak dużo harder. <laughs> No także na hita. Kurwa mać! Proszę nie puszczać takich windów, bo mnie straszą one. Boże święty. Laguje. No, czuję, jakby mi ktoś w tradzie pety dał najlepszy i sobie grę popsułem. Ale to gram no, jak gra każe. Nie wiem, jak z optymalizacją tej gry, jak się skliruje na przykład 500 wysp, a jestem na 30 aktualnie. Co by było po 500 wyspach?
To chyba nie do odratowania beka beka beka.
Kurwa! Kliknąłem strata połowy HP za legendarny item i dostałem to, co już mam i nie mogę podnieść. Jest boss. Co jest, kurwa? W ogóle HP mi się skróciło dość mocno. Ale chyba jeszcze to nie jest groźne. Czemu takie slow-mo? A! Bo jak jestem w powietrzu, to mi slow-mo robi. Bo taki perk mam pewnie. Kurwa, laguje mi to! Dźwięki już <laughs> nawet się pobugowały. Ej, 20! 20 HP zostało. Czyli jednak się da umrzeć. 5 HP, koniec.
Koniec. Obiecałem, ale to chwilka, bo tu mam taki totem. Blade Launcher, nowa broń. Dobra, tylko zobaczymy, co to robi. Zobaczmy, jak to strzela. Szczerze to gówienko trochę. No i tyle.